Witajcie, dzisiaj przychodzę z długo wyczekiwanym, to dosłownie długo wyczekiwanym filmikiem o moich rolkach. Jak już mówiłam, miałam to nagrać chyba trzy dni temu, no parę dni temu, ale nie miałam dostępu do pamięci yy, na, do nagrywania, więc już teraz mam i wracam. Ten filmik będzie dotyczył mojej przygody z rolkami, ponieważ rolki to jest jedna z moich czterech pasji, którą po prostu kocham. Odpowiem w tym filmiku na pytania różne dotyczące rolek. Na jakich rolkach jeżdżę, ile razy tygodniowo lub miesiącowo jeżdżę, w czym jeżdżę i tak dalej. No to jedziemy, bo chyba nie będę przedłużać. Ogólnie ja rolki mam takie. Są one z Decathlonu, z firmy Oxelo. Są tutaj zapinane na taką klamrę, rzep oraz sznurówki i mają cztery kółka. Ogólnie w prawej rolce jeszcze jest hamulec, właśnie to jest nawet prawa, ale ja go odinstalowałam jakby, więc już go nie mam. I polecam te rolki, te rolki kosztowały ogólnie dwieście złotych równo i właśnie z Decathlonu są i mega je polecam. Mam już je chyba niecały rok, a może już rok, więc naprawdę się mega sprawdzają, naprawdę polecam. I jak już mówiłam, kocham jeździć na rolkach. Następna rzecz, ogólnie polecam, żeby jeździć w rzeczach wygodnych, na przykład w dresach, na przykład teraz wróciłam z rolek i mam taką luźną bluzkę oraz krótkie spodenki w cytrynki. Przydatną rzeczą są również znane przez wszystkich frotki, takie białe, ja mam. Również z Decathlonu, szczerze ja jeszcze w nich nie jeździłam, ponieważ kupiłam je wczoraj, ale naprawdę fajnie się sprawdzają, są wygodne. Następną ważną rzeczą jest to, od kiedy jeżdżę, od jakiego roku życia. Otóż sama nie wiedziałam, więc zapytałam taty i on mi powiedział i odpowiedział, jestem zasatysfakcjonowana i nawet zdziwiona, ale cieszę się, bo gdybym nie zaczęła jeździć, no to to by nie moja, była moja pasja, a naprawdę to kocham robić. Zaczęłam jeździć na rolkach w wieku czterech latek i wtedy dostałam pierwsze rolki, zaczęłam się uczyć za rękę, jeździłam z kimś i naprawdę e, nie wiem, czy to z opowieści, czy ze wspomnień, ale dobrze to wspominam. Wiem, że ogólnie niektórzy są tacy, że jak na przykład im coś nie wyjdzie, jak się wywalą, to się poddają. Ja taka nie jestem. Ja staram się dalej próbować. Na rolkach miałam różne przygody, jak się wywalałam, jak zdarłam sobie skórę na przykład z nóg, albo jak miałam prawie wypadek z samochodem na rolkach. Dlatego trzeba uważać, ale ja na przykład nie jeżdżę w ochraniaczach ani w kasku, no bo już teraz umiem jeździć.
Następną rzeczą jest to, i to jest dość ważne, gdzie jeżdżę, ile razy tygodniowo lub w miesiącu. Ja ogólnie jeżdżę codziennie, no chyba że jest jakaś burza, wycieczka, biwak, no to oczywiście to się nie udaje wtedy, ale na przykład dzisiaj byłam dwa razy na rolkach. I gdzie jeżdżę? Najpierw jeździłam po boisku szkolnym, tak w kółko. Teraz jeżdżę albo na skatepark, albo do parku, albo sobie na miasto jadę po prostu, żeby się tak przejechać, albo z koleżanką, albo na jakieś lody, no to na miasto tak po prostu się przejeżdżam. Zazwyczaj, kiedy jeżdżę codziennie, to trwa godzinę, czasem troszkę dłużej, czasem trochę mniej, no bo wiadomo. Jeżeli ktoś zbyt nie ma czasu, to dobrym rozwiązaniem jest to, jeżeli lubi jeździć, żeby na przykład na dodatkowe zajęcia jechać i wracać w rolkach. Wiadomo, można sobie w plecaczek włożyć buty na zmianę i po prostu pojechać, bo to jest dla mnie naprawdę fajne. No chyba że macie mega blisko dodatkowe zajęcia. To nie. Telefon mi się prawie <laughs> spadł. Następną rzeczą i również dosyć ważną, o której chciałabym Wam powiedzieć o rolkach. Nie wiem właściwie, czy kogoś to zaciekawi, ale miałam w życiu całym trzy właśnie jakby pary rolek. Pierwsze to były, kiedy zostałam e, na te cztery latka i to były właśnie rosnące z moją stopą, czyli takie regulowane. I te również są takie regulowane, tutaj gdzieś się reguluje i to rośnie. Jeszcze można to powiększyć. I właśnie to były takie różowo-białe, ja je pamiętam z wyglądu, bo je naprawdę długo miałam. Później kupiłam sobie takie łyżworolki, że się zmieniała poza na łyżwy lub na kółka. I one ogólnie były y, zielone. Kupiłam je w jakiejś hurtowni zabawek. Po jakimś czasie zorientowałam się, że chciałabym mieć bardziej zaawansowane rolki. Pojechałam do Decathlonu i te kupiłam i nadal mi służą już chyba prawie rok albo rok i naprawdę świetnie się sprawdzają. Jest jeszcze wiele rzeczy, które chciałabym Wam o tym powiedzieć, naprawdę. Dlatego jeżeli przyjmiecie dobrze ten filmik, to nagram o trzech moich pozostałych pasjach filmiki, takie jak się zaczęła moja przygoda z... Jeszcze Wam nie zdradzę, jakie są moje trzy pozostałe pasje. Yy, oraz nagram może, jeżeli jeszcze coś, jakiś tutorial na rolkach lub na to, co jeszcze lubię robić, ale zobaczymy. Jeżeli to naprawdę dobrze przyjmiecie, to jeszcze Wam naprawdę nagram, obiecuję. Jeżeli w komentarzu napiszecie też, czy chcecie, no to też, a jeżeli napiszecie i po prostu dobrze to przyjmiecie, to również. Więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że po tym filmiku chociaż spróbujecie jeździć na rolkach, a jak nie, no to miłego oglądania Wam życzę. Pa!